Dirta.
No dobra, siemanko, z tej strony Tymon osiemset pięćdziesiąt pięć. Teraz prze, przeistoczyłem się w takiego drewniaka, a ze mną jest?
Egów trzysta dwanaście. Tak.
No tak, like a boss.
Tak, tak, tak.
E, dobra, zaczynam.
I, i jakieś mędy rzucały i tam na spawnie. Ja mam dwa derty porośnięte trawą, e, e, jedenaście dech i jakąś książeczkę. E, to nam się nie przyda.
O, ja też mam.
Wyrzucam to.
Nie! Książka nie!
No dobra.
Chodź, zrobię to dla tej książki!
Ej, czekaj, sprawdzę. Dobra, sprawdzę.
Oh my god! Komenda mi nie działa! Komendy mi nie działają!
Zobaczę, czy na generator saplinga zapasowego piasków nie dały nam mędy.
Dedłem.
Jak tak można? To zniewaga.
Oh my.
Jaka fajna wyspa parkurowa.
Dobra.
Lol.
No, no wiem, widziałem ją. Dobra, to zaczynamy budowę. Najpierw drzewko. Trzeba.
Tam jest... Nie, pierw to, to. Nie liście. Pierw to, żeby nam sapling dropnął.
Aha. Dobra, choć tu mamy saplinga, ale dobra.
No ale zawsze saplingów nigdy za wiele, a szczególnie na skybloczku. Czekaj, ja, ma, ja już mam dla nas trochę dech, to siekierkę sobie robimy. Czekaj, widzisz jak jest, jak... I dobrze, i mam...
O jest, ma... Znalazłem piasek.
No, no. O! A tak, tak, tak. Dobrze. To piasek trzeba skopać. Tak, bo pias, z piasku zrobimy hodowlę kaktusów. Ich debilki, to są takie debilki małe. A tutaj zrobimy generator kobla. O! Tymon, patrz! <laughs>
Rób generator kobla.
Dobra, czekaj, tu już mamy crafting.
Aha, o, crafting. A, ja, a, a potrzebne są ci trzy derta, bo mam trzy derta. I Hubert, ja mam taki pomysł, że patrz. Tutaj zostawimy takie wszystko z derta, a druga połowa będzie z kobla i będą takie mostki. I wszystko takie z drewna, takie ładne. No i tak.
A wiem, wiem, rozumiem ciebie.
I to będzie takie piękne.
Ja, bo ja mam, bo ja już mam skyblockę i na tak, i tak sa, i taką samą wyspę mam i może na innym serwerze i mogę teraz zareklamować serwer?
I reklamuj ile wlezie.
No dobrze, I P tego serwera to... Fuck, modem spadł. Dobra, teraz na serio I P tego serwera to jest G C dwa kropka M C S W kropka P L.
A to jest ten Craft World, o którym już wam mówiłem kiedyś, który wszyscy znacie, który go może nie kochacie.
Kochacie. Czekaj, mamy P V P?
Nie, nie mamy.
Nie. Uży, zużywamy siekierę, nie. Łapką, fapką. Jaki to ma damage? Trzy damage'a zadaje.
Hubert, a ja mam, a ja mam...
A ja sprawdzę, czy to działa. Czekaj. Muszę skoczyć.
Nie. Nara, Hubert!
Teraz tryb wieloosobowy.
Czy saplinki nam w ogóle nie wylatują?
Wiem.
Kupię nie trzy blok. Co podać? Pięć, za pięć. Hog. Lol. Kupię.
A, fajnie, te para nas na...
I nie! Nie! Sapling! No!
Wychodź! Wychodź z serwera.
Czemu?
Jak spadasz, to się, za, to się zrespisz na spawnie.
Ale... Nie, lepiej napisać is home i cię tepię na wyspę. Kurde, sapling spadł!
Uratuję go!
Ale nie, już go nie zrobię.
Jest!
Jest, mam saplinga, jest! Do skrzynki.
Tak, jak, tak, saplingów nie za wiele. Jak ja to mawiam. Ja zawsze poluję na nie na skyblocku. Się kampię. I, i nigdy mi nie może dotknąć ze święta.
Hubert, patrz, Hubert, poczekaj, Hubert. On, on mnie kocha, patrz. Ja jestem jego podstawą, bo ja jestem drewnem.
<laughs> Ty drzewo później z siebie zrobimy. Kurna, papy nie mamy. Dobra, marchew niczego nie można ruszać.
To ja wezmę te wszystkie itemy, jak nie można ruszać.
Ale nie.
No dobra.
Dobra. Pora na zrobienie pierwszego postępu, czyli generatora kobla. I teraz patrz, jak to się robi. Tutaj dechy damy. I to jest, jest taka ciężka robota. Czekaj, taka ciężka fucha. Ja tu wszystko...
A wiesz, że to możesz wszystko zrobić w trzy minuty, Hubert?
No wiem.
Yeah, sapling! A nie wypadł. Dobra, <laughs> spoko. Fail.
Gdzie jak coś spadło? Nie. Nie spadam.
Oh my god! Is home, szybko, is home wpisuj.
Nie, nie działa.
O kur...
Zawsze jak spadasz, to nie możesz.
Aha.
Dobrze.
Czyli straciłeś to, co miałeś?
Nie.
U, to dobrze.
Bo ja cheatuję, że jak zawsze spadam, to wychodzę i wchodzę.
Aha, spoko. A ja nie spadam. To czy spadłem, ale specjalnie, żeby odrodzić cywilizację.
Okej, <laughs> jestem.
A tu jesteś. Cześć, Hubert. Na shifcie, na shifcie.
Nie, ja nigdy nie buduję na szybcie. Boom.
Oh my god.
Okej, i ja ten własny robię tak. Wylewam lawę, a tu wodę i się generuje. A tutaj zawsze po, często powstaje... Jest małe prawdopodobieństwo, że powstanie stone.
Aha. A Hubert? Tylko że tutaj nie ma lawy i wody.
No bo ty ją wziąłeś.
Nieprawda.
Czekaj, to skrzynkę pierw trzeba przenieść. Mieliśmy.
No co?
No wodę mieliśmy.
Przecież patrz, jest!
No bo ty wziąłeś. Okej, zniszczę skrzynkę i ją przeniosę tutaj, bo tutaj będzie bezpieczniej. Czekaj. Ja, ja, ja nam wyspę powiększę o cztery kratki.
O kurde, aż tak dużo?
No.
Oh my god. Dobra. Um.
Będzie później to przerobimy z generatorem na... I, i przeniesiemy derta. Kurczę, potrzebny nam będzie święty dert, to się go w sklepie.
Ej, potrzebujemy wiecznego źródła wody.
No się zrobi, się zrobi, Tymon. Tymon raczej.
Ja, ja, ale...
Hej, jestem, hej, ja raz zrobiłem generator kobla i źródło wody w jednym. Tutaj wylewamy lawę.
U. I... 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 Jest.
Jest! Czekaj.
Teraz kopaj. Kopaj go. No, kopaj, kopaj.
Się kilo pierw trzeba zrobić.
To ty będziesz kopać.
Tymon, a
Zrób skrzynkę i daj mi itemki, to ja już coś będę robił, a ty będziesz kopał.
nie, czekaj, tutaj yy, chwila. Tymon?
No. Tak.
Tymon, nie zejdź z tego dirta. Zejdź.
Czemu zejść?
Bo tak mi się podoba.
Nie.
Fuck. Dirta.
Hubert.
Mam.
Rozkopuję tego derta, na którym stoisz.
Yy, nie, chwila. Rozkopuj, bo to się później przyda. A wiesz, o co mi chodzi.
Wiem. To znaczy nie wiem, ale...
Tak, tak. I teraz to wystarczy skopać. I teraz patrz. To dajemy tu i to jest taki citu citu. O, jest wiaderko wody i oby się udało. No powinno być nieskończone źródełko wody tutaj.
Nie.
Chwila, wykopię no tutaj tego dirta. Okej, moment prawdy. Czy nie będzie... Okej, działa. Czekaj, teraz tutaj trzeba dać tego kobla. No,
Poczekaj, ja na chwilę wrócę na spawn. Nie mam, nie mam tu.
nie mamy pochodni, Tymon. A to źle.
Mhm. Poczekaj, to może i... S, y.
Patrz, co mamy!
Co? O kurde, wróciłem na spawna, poczekaj. Tylko zobacz.
Generator obsydianu!
Nie no! Dlaczego?
I don't know. Coś skrzaniłem.
I, i, jak to? Przecież ja mam dużo pieniędzy.
Ile?
Aha, zero. Spoko. Mam bardzo dużo.
Dobra, i z delet... Bierzemy i ty i z delety, czekaj.
Czemu deletę?
No po co z generatorem obsydianu nam wyspa?
Boże, nie, ja, ja następnym razem robię, okej, Hubert?
Okej. Za krótki zrobię.
Poczekaj, ale ja muszę to zdeltnąć, bo to by się nie uda. Masz itemy?
Czekaj, mam. I no się tepnę na spawna.
I spawn.
A.
I spawn. Jestem. Dobra, i zdelę to teraz. O, książeczka. A, to to badziewie.
Aha, muszę się wtepnąć na wyspę.
A wiesz, że ja mam item z wyspy?
Co masz?
Ja mam item z wyspy.
Wiem, aha. Poczekajcie. A poczekaj.
Czekaj, ja wezmę prysznic. No ja chcę się umyć!
Naprawdę?
Będę się mył. Ja chcę się umyć, ja chcę się umyć.
Ale poczekaj, ja zbiorę trochę derta, bo nam się przyda. Chodź tu, dercie.
Okej. I woda!
Ciebie nigdy nie jest za mało.
O, tutaj jest pokazany wzór. Aha.
Is the light. Is the light. Don't spam! LOL! Epa, is the light. No dobra, a mi napisać co, bo piszę dwa razy is the light, a ja is the light, a tu don't, don't spam. No dobra. Yy, Egufie, to ja tworzę nową wyspę.
Ja zjem sobie... Nie, no, nie, nie. Muszę zjeść arbuza, ale ja je tak lubię. Mogę zjeść?
Nie, nie możesz.
Proszę, ja muszę go zjeść.
Ale one się nam później przydadzą, nie zżeraj ich, bo ty wszystko byś zżerał.
Zależy mi.
A wcale się tak. O kurde, jaki gościu ma super. What the... Już cię dodaję. N, D, A, D, D, E, G, U, F, trzy, jeden, dwa.
Jestem.
A ja jestem...
Mam, i mam te itemy. Mamy więcej itemów. Mamy dwa razy więcej itemów.
A ja, a ja jestem taki dziwny. Kopię moje
Patrz, Tymon! Patrz, co się zachowało! Jej,
melony.
Mamy zapas piachu. Kto ma tak fajnie? Ten obok.
Tak.
No, spoko. Rozbudowała się menda. Wiesz, że masz siekierę w skrzyni.
Tak, a wiesz, że ja jestem drewnem, ja moich ścinam. Wiesz, jak się z tym źle czuję?
Dobra, a ja skaczę. Jabłuszko mogę zjeść?
Nie! Chodź, możesz zjeść.
A ja gotuję.
Albo nie! Jedz. Zrobilibyśmy koksa.
Dobra, mam go.
Dobra, zostaw i potem zrobimy sobie koksa.
Mam je dalej. No po co nam koks, jak tu nie ma P V P?
Jest!
A jest. A tam ktoś robi patapona jakiegoś.
I będzie...
Jakiegoś kościotropa, ten co ma fajnie niby. A ja skaczę na główkę! Fuck, co ja żem zrobił?
Oh my god, jaki fail. Masz itemy przy sobie?
Yy, I na siekierkę.
A, to luz.
Ale wiesz, ja znasz moją strategię.
Nie, hasło nieprawidłowe. Ja na każdym serwerze mam to samo. A tutaj trzeba mieć inne.
O lol.
Dobra, jestem zalogowany.
Dobra, zrobiłem takie itemki przydatne do życia.
Dobra, czyli...
Mam takie posegregowane. Wooden spade, jeden damage plus, wooden pickaxe, two damage plus, wooden axe, three damage plus.
A, czyli wszystkie itemki. Tymon, uważaj, zbieram skrzynkę.
Codziennego... <gasps> O!
Jak to wyglądało, jak zniszczyłem skrzynkę od środka?
Ło, ile itemków. Ty, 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 ja, ja wszystkie mam, czy... Nie, nie, nie mam wszystkich.
Ja mam część też przy sobie. Dobra, to tym razem nie popełnimy tego błędu. Derta jednego trzeba dać. Boję się.
Na shifcie.
Tu! Okej, już się udało.
Gościu, czemu ty tego nie robisz na shifcie?
Bo tak jest wygodniej.
Nikt.
Nie chcę się, nie chcę się klikać shifta. I teraz i łopaty gaming.
Łopata gaming jest moja, to zrobię drugą.
Nie, już, już sobie poradziłem bez łopaty gaming.
Ale łopata gaming. Jestem...
Ale łopata gaming to jest badziewie.
Nie!
Ej, spam, łopata gaming nie jest badziewie. Nie, nie. Dobrze, że się Jakubowski nie dobija. Bo on, bo to taki debil, który...
Nie! Hubert, spadam!
Wyłącz, wyłącz, wy, wyloguj się!
Jest, wylogowałem. W ostatniej sekundzie. Poczekajcie, robię stopa, żeby... Dobra, już jestem.
Prysznic! Nareszcie! Czuję się tak świeżo!
Hubert, naprawdę.
Uratowałem cię!
Nie.
Dobrze, że widziałeś, co ja tu przed chwilą robiłem.
Widziałem, jak się kąpałeś.
Nie, ty jesteś taki okrutny, podglądasz Steve, biedne małe Steve.
Nienawidzę Steve. <laughs> Lol.
Jesteś, i no, że coś ci nie działa, nie wiem czemu.
Ale nie, ja wiem czemu, bo niektórzy, bo tutaj na tym serwie niekiedy jest taki bug.
Bóg!
Bugy, bo u mnie widać mi no.
Dobra, rób ten generator.
Ja? Za duży.
Dobra, no to masz tu derta.
Oddawaj derta. Kradzieju derta.
No, za tobą.
O, dziękuję. Ty, no zabrałeś mi derta, kradziej derta.
Znów. I can't
No, Hubert, oddawaj tego derta.
win. Nie, nie, niegrzeczny dert. Masz tu jeszcze jednego. Na górze! A, masz już.
No dobra, chodźcie.
Na resztę.
Chodźcie tu do mnie derty.
Mam drugie jabłuszko. A nie, nie, nie mam. Zjem je.
O.
Bo głoduję.
Jeśli się uda i... Nie, nie udało mi się. A nie udało. No.
Szło ci to, to co mi.
Daj mi jakie... Mamy coś...
Hubert, zrobi, zrobić wieczne źródełko wody?
Ja, ja mam trzy wiaderka.
Dobra, to poczekaj. To tutaj może robimy.
Więc się odsuń.
Dawaj, robimy tutaj.
Fuck! Czekaj, mam pomysł. Jestem kapitorem, ja to mam...
Hubert.
Ja mam na to papiery.
O, Rezi.
O, woda!
Dobra, o Rezi, o woda.
Nie mam.
Husio, jest, jest coś taki.
A, ta woda spływa!
Pani Jogurcik.
Ale mnie uratowała. Escape, odłącz.
A ja już nam zrobiłem wieczne źródełko wody.
Dobrze. Ej, a ja... O, woda! Chyba ją ej, to jest ta, którą wylałem.
Tak. To ona. Tak. To on.
O, zapamiętałem hasło. jeden.
F jeden? Dzięki, Hubert.
A nie, to, ale to nie jest hasło, ja mam inne.
Na pewno.
A nie.
Panda.
It's not home. Lawa!
Dobra, tutaj mamy na... Kurde, jaki głupek!
<laughs> Głupi jeszcze głupszy. Ale że miałem przy sobie trzy... Tak się nie robi źródełka wody.
Ale tak się robi. Przecież tam płynie sobie.
Jej, mamy wodospad do, do ratowania się.
No, właśnie o to mi chodziło. Ty, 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 ty miałeś diaksa?
Tak.
Nie, no nie miałeś, dobra. Dobra, teraz...
A nie, zaraz się zacznę topić, a mam trzy serduszka. Dwa. Lol, jaka beka. To się ja zatopię do końca. Co ty na to, Tymon?
Jak na lato. <laughs> Fajne najlepsze jak na lato.
Tymon?
Tak?
W jaki sposób mam się zabić? Czekaj, mamy... Wiem, jak się zabije. W najgorszy sposób, jak się da. W naj, najśmieszniejszy raczej, jak się. Tak, tak jak się zabił Minecraft Blow ostatnio. Masz kaktusa?
Nie. Bo kaktus nam się przyda, ale kaktusa przy wodzie, przy wodzie kaktusa, żeby rósł.
Nie, nie musi być przy wodzie, lol.
No, ale tak szybciej rośnie.
Ale że nie.
No to dawaj.
Ja z dala od wody kaktusa na swoim skyblocku, na tym innym serwie i jest...
Dobra.
Ja się muszę jakoś zabić.
Masz. Proszę.
Jej. Serduszko.
Poczekaj.
<laughs> Czekaj, i tem odstawię. No.
Bo ja tutaj...
O, ma cztery trzciny cukrowe. Fajnie, fajnie. Okej.
Bo tutaj posadzę tego energetyka.
Pół serduszka zginąłem. Mam dead pointa na wyspie.
Jeee. <laughs> Nie no.
Cześć, jestem najedzony w pełni.
Dobra.
Znudź się. Co? Być albo nie być, o to jest fuck.
Wyciąg będzie, że to jest fakt.
Hej,
Coś mi to kopanie kobla dzisiaj nie.
Jedź albo nie. O, to jest... Fuck, fuck.
Ty! Ty! Widziałeś to?
Co?
Ty tutaj po... Ten serwer jest jakiś nawiedzony. Ja tu po, posa... Dałem tu... Dałem tu sanda i on zniknął. A nie, przyszedł do mnie.
Wow! Złapię się! Jest, złapałem się.
Czego?
Do twojej wody.
Moja woda. Woda! Itemy! Nie!
Mamo, tato!
A mam je.
Spadałeś?
Nie, tylko itemy. O to mi chodziło. O nasze itemy.
Mamo, tato, ja chcę papać, ja chcę papać. O, widzę cię, Tymon. O, co, o, co tu się... A, chyba kaktus się rozpierdzielił. Okej, nurkuj, nurkuj, dziedzic, nurkuj.
Ej, no.
Co ty robisz? Fuck! Ja, ja, ja.
Pułapkę na ciebie.
To mamy za małą wyspę.
No więc, ja zaraz ją powiększymy. O, odcinek już dwadzieścia minut idzie.
Serio? Aż tak długo?
No. Fakt.
Ja się zafapałem! To, to, to... Czekaj, gdzie dałeś skrzynki?
O. Co? Skrzynki?
No daj skrzynki.
Aha, dobra, skrzynkę.
Obie. I wszystko daj do skrzynki. Wszystko.
Takie zbędne mi itemy.
Ja tam poogarniam łóżka. Powinniśmy mieć dwadzieścia nitek na łóżka.
Nie mam. Mamy dwadzieścia nitek, fajnie mamy. A ja chcę mieć łóżko daleko od twojego. Pff, lol, jaki ty masz.
Jaka beka. Jaka beka jeje. To ja tam porobię... Ja tam kołnierz, żeby ogarnąć łóżko.
Yy, jak ja, tobie.
Postaram się ogarnąć jak najwięcej wełen.
Święty Mikołaj. E, dobra, gości.
Wiem, że na pewno dwóch zabraknie.
Kto chce do Miki? Kto chce do... E, e, dobra. Kto chce do, e, kto chce do wyspy, a ja święty Mikołaj.
Dobrze, napisałeś tak?
Tak, ło, kurde bele. Kto ma wełnę na sprzedaż, pisze.
Ja o, o, kto jest na Skype'ie? A, te.
Rafał, on...
A, tam. Nie, nie mów kontaktu, bo będzie beka.
Powiedziałem tylko Rafael.
I ofapiemy się. Czekaj, ja wiem, co zrobię z tym dyrtem. Koniec, koniec ze spadającą wodą.
Poczekajcie, ja z dwóch.
Grzesiu, mam pomysł. O. Będziemy mieć nieskończone źródło.
Okej. To tu.
Dobra, już jestem z powrotem.
Tymon, robię na nieskończoność. Fuck.
Hubert, czy ty zniszczyłeś moją piękną wodę? Dobrze. Wow, mo o, ja się.
Do, do mojej, do, wbijaj do swojej pięknej wody.
O! Jest cudowna wyspa.
Czekaj, czekaj, ja, ja, uda mi się, uda mi się. Ach, jest.
Rajska wyspa. A, cudowna rajska wyspa.
No, aż generator... Jest, mamy nieskończone źródło wody.
Yeah!
Fuck, lawa.
Lol, fuck lava.
Zaleję ją później wodą.
Nie. Bo ja tu z pikaksa kopę. Ja.
Dobra, mamy wodę.
Jako pomocnika. Hubert, bo tu się tutaj zrespawnisz w moim świętym kobelku.
Dobra, chwila, co można sprzedać? Dobra, z wodą.
Ja! Nie, nie, nie. A, bije mnie, bije. Umieram, dobra, żyję. O kurde, mam, mam mało życia.
Dobra, cztery.
Wełna!
Czemu bije kaktus nie bije? O, bije, jej.
Ty, Hubert, ty zużyłeś nasze całą nić? Naszą całą nić?
Ale mamy za to pięć wełen. To już jedno łóżko. I, po, i niecała połowa drugiego. A po co ci nić była?
Chciałem zrobić łuk i strzelać w domek tamtego. Papierem toaletowym chciałem w niego rzucać.
Nie opłaca się. Ty, on ma zamiast trawy grzyba.
No wiem, wiem, bo...
No, ja mam Optifine'a i to ładnie widać.
No, no. Łuka, piekapie.
Ale marnotrawi surowce. Ja bym na jego miejscu ten, ten brzydki lapis sprzedał.
No, ale to...
Jeżeli ten koleś nas ogląda, to ja mu radzę, żeby ten lapis sprzedał. I żeby on znikł, bo on jest taki brzydki. Takie, takie, takie nie wiadomo co.
Hubert, przesuń się z mego kobla.
Tak, bije. Może lepiej wyłączę dźwięki.
Tak, lepiej wyłącz, bo one są zbyt straszne.
Później się zrobi generator kobla na dwie osoby.
No. Jeszcze małe dzieci będą płakać.
Na cztery raczej i tak będziemy biegać w kółko jak głupi.
Do, jak e, ten Dominik był sam na wyspie, to on miał na cztery, ale mu ładnie bardzo szło.
Tak, tak, ja wiem jaki to jest na cztery. Spływa na górze lawa, a z boku wpływa ta woda.
No, ale to ładne jest, co nie?
To jest łatwy właśnie.
No i ładnie.
Ja, ja później wbiję i pobuduję.
Epa, i coś takiego. Tu, I tutaj, tutaj kaktus i tutaj będzie uwięziony go, uwięziony gość i tutaj kolejny kaktus i tak uwięziony.
Tymon później... Daj mi trochę kobla, to sobie kilof zrobię.
Nie mam tyle kobla, mam tyle kobla. Bo ja tu upiększam wyspę.
No to mi wykop kobla i będzie dobrze.
Ale poczekaj, ja potrzebuję tego, żeby zrobić to, bo to jest piękne, patrz.
Rzucam. Nie marnuj tak.
Nie!
Kurna, dyr.
Ty, no, ja mam bagi. Nie, nie!
Marnujesz dirta jak głupi.
A dirt to dirt.
No skop to teraz!
A ja tego nie wkładałem.
No ale ja nie mam kilofa!
Człowieku, ty... No to weź te drewniaka ze skrzyni.
Nie, ty masz drewniaka.
Ja, jak ja do skrzynki wkładałem.
Dobra, dwa koble wykopę.
Wow. Dobra, to... Hub...
Generator, bo generator kobla to podstawa. Polecam.
No, no i teraz tak.
Bo wy, wytnij ten moment.
Może wytnę, może nie. Włączę tutaj muzyczkę, bo przecież muzyczka będzie i tak przez cały filmik.
Tu, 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 jak pingwin daje.
Nie, będzie to, co mi...
Jak ja muszę reklamować wszystkich.
No, no i tak, a więc...
Ja reklamuję wszystko i wszystkich, nawet siebie. Patrz, co mam.
Uuu, Hubert, a teraz musimy się...
Będę kopał szybciej. Ale nie no, ty jesteś kopacz, to masz, a jestem murzyn.
Hubert. Co lol z tym?
Co mam robić, panie? Jestem biedny murzyn. Co mam robić, panie?
A ja, Hubert, a teraz musimy zakończyć odcinek, bo kręcimy już dość długo.
Dobra.
A więc, no to tak. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodoba, że zostawicie łapkę w górę, a może dacie nawet suba. Ucieszyłbym się z tych obydwu rzeczy.
Tymon.
Pomagają w dalszym życiu.
Tak na zakończenie może wiem. Tak skoczymy do tyłu, takie, takie, takie Mission Impossible nary.
Dobra, dobra, to poczekaj, rozpęd.
Rozumiesz? Ale nie tak tyłem. Stań jak ja i tak nagle hop do tyłu.
No. Dobra, trzy, cztery, nara!
A więc... Na razie! Na razie!
Nara, Hubert!
<laughs> Ja...